O Jezu, ale ja się boję.
Właśnie. No mów coś.
Dobra. Dzień dobry, tu jest Olek. I gra w piłkę nożną.
Teraz mu, mu, muszę sobie tak wystawić, żeby dolecieć.
I czy strzeli gola? Strzelił! Ale czy trafi w kamerkę? Ło, trafił we mnie. O, piłka leci, no, no, no. Tutaj jakaś dziwna, tutaj jakaś zawodniczka biegnie i ucieka. Tam sobie siedzą. A tutaj Olek. Piłka leci i Olek nie strzela. Dobra, do widzenia. Olek przedstawia się fakami.